Niam, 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 niam. Gdzie jest mój kamień? <gasps> Tego się nie spodziewałam. Ej, to naprawdę ma trzydzieści lat. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Czas na kolejny odcinek racji żywnościowych wojskowych. I dzisiaj będę jadła najstarszą rzecz w moim całym życiu. Jakby nigdy nie jadłam tak starego jedzenia, bo jest to racja żywnościowa wojskowa vintage retro z lat dziewięćdziesiątych, na zasadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Dokładnie w tym czasie to powstało, więc jakby jest to jedzenie, które jest starsze niż pewnie większość z Was, która to ogląda. I o dziwo wcale się nie boję, jestem podekscytowana i służyło to, słuchajcie, amerykańskiemu wojsku w wojnie w Zatoce Perskiej. Jakby ja jestem słaba z historii, ale musiałam wygooglać, więc ogólnie wojna w Zatoce Perskiej, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok i to jedli żołnierze amerykańscy. Więc zobaczmy, jak to wygląda, co oni jedli, jak to smakuje i czy się zatruje. Mm. Jakbyście się w ogóle zastanawiali, dlaczego tak wyglądam i mam jedno oko takie, drugie takie i tu w ogóle dziwnie twarz wygląda, to dlatego, że na kanale Beauty robiłam znowu pół twarzy challenge. Mam nadzieję, że się stęskniliście, więc koniecznie wchodźcie na kanał Beauty, żeby obejrzeć. Ogólnie jeszcze nie wiem, co jest w tym opakowaniu, tylko wiem, że jest napisane menu number one i to jest w teorii chyba taka cała racja na cały dzień, albo jakby taki jeden pełny posiłek, typu tam przekąska, główne danie, deserek, pićku, jak to zwykle bywa. I koszt tego um, takiego całego posiłku to jest około dwudziestu dolarów, oczywiście bez przesyłki, więc jakby na nasze to jest załóżmy około stówki za jeden posiłek, więc to jest ogólnie dużo. To jest jakbyście wyszli do restauracji i mieli takie, okej, proszę teraz amerykańską rację żywnościową, więc y, otwórzmy i zobaczmy, co jest w środku, bo nie mam pojęcia, co tu będzie, ale raczej tu będą puszki. Zakładam, że jeżeli coś jest z dziewięćdziesiątego roku, to będzie w puszce. Jest w ogóle na napisane Cincinnati, Ohio. Uff, stresuję się, uwaga. Okej, tego się nie spodziewałam. Mamy karton. Mamy jedzenie w kartonie. O Jezu, co tu będzie? Otwierałam już bardzo dużo M R E, tych wojskowych racji żywnościowych, ale nigdy nie spotkałam się z takim czymś, żeby to wszystko było w kartonie. No ale umówmy się, że to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Okej, nie wiem, jak chcę to zabrać, ale zacznijmy od tego. Jest to... Nie. To jest właśnie ten pork with rice in barbecue sauce. Mam wrażenie, że jak to było do gotowania. Po prostu jakbym to miała ugotować, ale no dobra. Ogólnie naprawdę to wygląda ładnie i tak nowo jak na tyle lat. To jest chyba podgrzewacz taki chemiczny, ale y, on chyba się trochę rozwalił, bo jakby tutaj...
Latają rzeczy. Nie wiem, czy tak powinno być, bo może tak powinno być, albo może się rozwaliło po trzydziestu latach, ale potrzebujemy, uwaga, rock or something. Musimy mieć skały albo w zasadzie cokolwiek. To są wytyczne wojskowych ludzi, którzy pisali instrukcje. To jest jedna rzecz. Da- Uuu! Krakersy. Krakersy to jest coś, co ja lubię i co zawsze jest, prawie. Lemon lime. <gasps> Herbata w proszku. Kto nie lubi? Dobra, dużo ludzi pewnie nie lubi herbaty w proszku. Ja uwielbiam herbatę w proszku, więc jakby lemon lime. Uuu, oczywiście, co amerykańska armia ma u siebie? Peanut butter. Nie byłoby amerykańskich racji żywnościowych bez masła orzechowego, więc to jest kolejna rzecz. Jestem podekscytowana tym. Mamy y, piękną łyżeczkę plastikową, ale już taka, wiecie, jest no bardzo wojskowa, brązowa. Dużo tych rzeczy jest. Dalej mamy orzeszki ziemne, które są prażone i jeszcze w dodatku na słodko. Czyli mamy orzeszki ziemne w formie masła orzechowego i orzeszki ziemne w formie orzeszków. I potem się dziwić, że prawie każdy w Stanach ma alergię na orzeszki ziemne. Okej, i dalej mamy taką saszetkę ze wszystkimi... O! Nie wierzę w to! To jest mini sosik Tabasco! Ale on jest tak ciemny, że wierzę w to, że on ma trzydzieści lat. Czy ten sos może być trzydzieści lat przechowywany? <laughs> Jezu, twoja, <laughs> twoja twarz! To leżało tu bardzo długo. I mamy jeszcze tutaj bardzo dużo innych rzeczy, których nie umiem na razie rozpoznać tak po prostu z tej saszetki. O, ale widzę, że jest kawa tutaj i nazywa się Taster's Choice. Jeszcze widzę, że mamy gumy do żucia, ale to już otworzę później. O, kolejna rzecz, która musi być w Stanach, czyli uwaga, applesauce. Oni jakoś uwielbiają mus z jabłek. Jakbyście mieli podsumować jedzenie ze Stanów, to na pewno jest to mus jabłkowy, masło orzechowe i indyk. Jakby to są trzy rzeczy, które zawsze muszą być, więc e, zobaczymy w ogóle, jak ten applesauce wygląda. O, <gasps> jaka vintage'owa taśma! Ej, to naprawdę ma trzydzieści lat. Jakby jestem w stanie w to uwierzyć. Kto widział teraz taką taśmę? Applesauce. Spodziewałam się nie wiedzieć czemu przezroczystej torebki. Bo jakby, czy to ma sens, że pakują jakby to w to i z tym razem? Może nie do końca, ale mamy coś takiego. Wyłóżmy saszetki i zobaczmy, jaka jest cała kolekcja. A, jeszcze muszę to otworzyć, no przecież. No w tym to wyglądało zdecydowanie bardziej zachęcająco, to jest już mniej zachęcające, ale no jest to wojskowe. Jeszcze w takim razie otworzę tą przezroczystą torebeczkę i zobaczymy, co tutaj jest w środku oprócz tego sosu Tabasco. A więc mamy kawę, tylko to jest taka kawa na zasadzie, to jest jedna łyżeczka, to ma wielkość jakby, wiecie, taką i jest totalnie płaskie, to wygląda jak chusteczki do wycierania rąk. Zielona guma do żucia. To jest bardzo ciekawe. Taką naprawdę retro serwetkę, to jest tak vintage zapakowane, że wow. Dalej mamy Wet Nap Moist Towelette, czyli mokra chusteczka po naszemu. Zapałki! Oh, uuu, ej, jak z amerykańskich filmów trochę. Sól, cukier i oh, śmietanka do kawy. Damn!
Ta śmietanka do kawy jest w kostce. <laughs> Jakby to się łamie po prostu. Czyli w tej całej racji mamy pięć rzeczy takich do jedzenia, dwie rzeczy do picia i reszta takich sól, cukier i tak dalej. Więc teraz zacznę jak zwykle je przygotowywać i zacznę od rzeczy, które po prostu mogę otworzyć i wysypać na talerzyk. Ej, ale jak są zapałki, to znaczy właśnie, bo to trzeba będzie, o nie, to trzeba będzie jakoś podpalać, podgrzewać, czyli muszę od tego zacząć, żeby mi się podgrzało jedzenie. No więc biorę pork barbecue. I jakoś nie widzę, czemu te podgrzewacze mnie strasznie przerażają. Szczególnie ten, bo się rozsypał, więc jakby nie wiem, czy tak to powinno być. A, i czy nie mam w końcu żadnego kamienia. Gdzie jest mój kamień? Instrukcja wygląda w ten sposób. Jest dosyć długa, ale ogólnie z tego, co widzę, to po prostu chodzi o to, żeby tak tutaj oderwać górę, potem wlać wodę, zawinąć to, zawinąć chyba jeszcze raz, a potem oprzeć na kamieniu bądź czymkolwiek. Wchodzi na styk. Czyli jak widzicie, jest paczka i zaraz ten podgrzewacz jest obok i śmieszne, bo jest narysowane, żeby tego nie jeść. Jakby to wygląda tak źle, że nawet bym nie pomyślała, żeby to jeść. Teraz nalać wodę, ale tylko do tej linii. Napisali do not overfill. Mam tutaj profesjonalny sprzęt do lania. Paula, mów stop, bo ja nie widzę tego, tego.
Okej. Okej, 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 okej.
Tak już? <laughs> O nie, jest napisane do not overfill. Dobra, trudno. Będę miała zupę albo cokolwiek. Dobra, zawijam to szybko. Zawijam. Zawijam. Dobra, heater musi być underneath, czyli musi być od dołu. Ej, to jest skomplikowane i stresujące. Musi zacząć to podgrzewać, ale to się w ogóle nie podgrzewa. Wątpię, żeby to było przez to, że przelałam, bo już niejednokrotnie przelewałam te rzeczy. ten to fifteen minutes. Dobra, czyli dziesięć albo piętnaście minut. Tyle, że to się nie zaczęło nawet pod... O, czuję delikatne ciepełko. Dobra, ja po prostu to zostawię. Jeżeli po piętnastu minutach to nie będzie nawet ciepłe, to oznacza, że będę jeść zimny posiłek. Więc wkładam to do kartonu, tak jak napisali. Będę jeść zimną wieprzowinę z y, przed trzydziestu lat. Niam, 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 niam. Dobra, jest w tym i teraz to odstawię na piętnaście minut i zapomnę o tym. Więc to było na tyle, dzięki za oglądanie. <laughs> Teraz lecimy dalej. Mam jeszcze tutaj parę różnych rzeczy. Były tu fistaszki. Otwieram. One są na słodko. Szczerze mówiąc, dawno nie jadłam takich na słodko. Uuu, ej, wygląda... A, do not eat. Czyli to jest, żeby, żeby pobierało wilgoć. Dobrze, czyli jest okej. Już miałam takie, o, ale ładne orzeszki. E, co to? Ale nie, na szczęście to są ładne orzeszki. Więc wysypię je tutaj. Nie ma żadnych oznak, żeby cokolwiek tu było nie tak. Jest okej. Cukier konserwuje. Dalej mamy krakersy, które widać, że są zapakowane hermetycznie, więc jakby też powinny być ok, a poza tym krakersy to jest jakby mąka i woda. Zrobię to tak. Uuu, usłyszałam syk, więc znaczy, że powietrze weszło do środka.
Okej. Bardzo agresywnie to wszystko wyszło. Nie zmienia to faktu, że wyglądają też całkiem okej. Mają taki ładny kolor, jak one by powstały przed chwilą. Kto produkuje takie rzeczy? Żeby to po trzydziestu latach wyglądało tak. O, okej, dobra. Po zapachu czuć, że to jest stare. Jakby to pachnie jak kurz. Jak mąka z kurzem. To jest jedyna rzecz, która mnie tutaj martwi, że pachnie jak kurz, ale wygląda hmm, przepięknie. Konserwanty i barwniki. Czyli odkładam to na razie na bok i czas na y, sos jabłkowy. Też się zastanawiam, jak on będzie wyglądał, bo w teorii powinien być, wiecie, trochę ciemniejszy niż zwykle. O, to ma dwa przerwania. Ale otworzę ten górny, bo to jest zwykle krok numer jeden. I wtedy się mogę dowiedzieć o kroku numer dwa. Jezu, czemu to jest trudne? Serio, to jest naprawdę... Jak ktoś nie ma noża albo... Okej, samo opakowanie, widzę, że ma trzydzieści lat, ale czy wy widzicie już ten początek tego koloru? To nie wygląda jak dżem jabłkowy. Wow. Serio, jak nie mogę tego nawet no, przeciąć nożyczkami, to ja już, ja, jak, jak gdyby to jest koniec już. Juuu! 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 A ja byłam taka szczęśliwa, że to robię. Ale to wygląda tak źle, o Boże. No dobra. O! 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 Nie! A ja myślałam, że ten sos tabasco jest... O! Czy ktoś z was by powiedział, że to jest jabłko? Czy to wygląda jak jabłko? O Jezu. Ale to jest kolejna rzecz, która mi pokazuje, że to ma trzydzieści lat i nikt mnie nie oszukał. Fajnie, deserek. Okej. Przejdźmy dalej. No więc czas na masło orzechowe i tutaj akurat od razu widzę, że samo opakowanie już troszeczkę ucierpiało, bo jakby troszeczkę się tak odkleja, można powiedzieć, folia od koloru. Więc zobaczmy, w jakim stanie nas zastanie masło orzechowe. O! O! Miałam takie, o, kolor wygląda całkiem nieźle, ale pachnie. Spójrzmy na to. Bo jakby wygląda raczej jak... Fajnie. Super kanapka. Trzydziestoletnie masło orzechowe. Wow, serio. To jest najgęstsze masło orzechowe, jakie widziałam w całym swoim życiu. Więc jeżeli chodzi o picie, to jest herbatka w proszku i kawa. Więc zacznę od herbaty. I tutaj akurat się nie boję. W sensie mam coś takiego, że jak jest proszek i wiecie, cukier, no to naprawdę nawet po trzydziestu latach nie powinno się nic stać. Proszek wygląda tak, więc jest jak gdyby drobniejszy niż taki, do którego ja się przyzwyczaiłam, ale jak powąchałam, to pachnie to jak taka cytrynowa kostka do toalety. Pycha! Wezmę sobie szklankę. Wezmę sobie trochę ciepłej wody. Właśnie ile tutaj ma być? A, dwanaście uncji. Jedna druga canteen cup. O, wow, oni mieli swoje kubki kantynowe, czyli jakby takie stołówkowe kubki i to ma być pół tego kubka. Nie wiem, co to znaczy. dwanaście uncji. Please Google help me. trzysta pięćdziesiąt cztery mililitry. trzysta mililitrów. Ej, no to to jest taki cały kubek w zasadzie.
To tak źle pachnie, to tak źle pachnie. Serio, wyobraźcie sobie taką starą kostkę cytrynową do toalety. To jest to. I ja będę to pić. To nie jest ta herbatka, do której ja jestem przyzwyczajona. Czy to jest na pewno herbatka? Może to nie jest herbatka, może to jest po prostu lemoniada taka. O! Nawet nie wiem, jaki to jest kolor. Co to jest w ogóle? Trochę jak taki, jak taki izotonik może? Ale rozpuszcza się ładnie, nie ma żadnych syfów w środku, właśnie nic tu nie pływa. Jak cif teraz pachnie. I kawka w takim razie. Mamy do kawy oczywiście kawę, śmietankę, która jest w kamieniu już i oczywiście jest też cukier. Zacznę może od kawy po prostu. Zastanawiam się, ile tutaj się... W sześć O Z, czyli to jest połowa tego, czyli tam miało być trzysta siedemdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt, około dwieście mililitrów, więc to jest bardzo mała kawka. Dobra, otwieram i co nas tu zastanie? O nie! Zaraz ja to chyba muszę wysypać na talerz. <laughs> Co? To wygląda jak węgiel! Serio? To jest jakby taki już rodzaj pleśni, który się skamieniał i wygląda to jak węgiel. Wiecie co? Zrobię i zobaczę, jaki będzie mieć kolor. Ale wątpię, żebym ją wypiła. Nigdy nie widziałam tak obrzydliwej kawy. Wow. O, ale kolor, już jak zejdzie ta pleśń, to kolor ma w zasadzie takiej normalnej kawy. Ale jakby ktoś miał sprawdzić skład chemiczny tego, to podejrzewam, że to by było trujące. Coś z tego wypływa do góry. Ej, to jest, ta kawa jest gazowana. Pomieszajmy to. Yy. Dobra, no w teorii to wygląda jak kawa, ale nie... Aaaa! Co to za... Aż nawet nie chcę tego wąchać. Myślę, że kawa nie przeżyła o dziwo testu czasu. Ale zobaczmy, jak tam śmietanka. In jedna trzecia canteen cup, czyli teraz jedna trzecia kubka z kantyny. U mnie to będzie po prostu mała szklana miseczka. To jest w ogóle taki nienabiałowy zabielacz jakby i wygląda jak trochę jak pokruszona krówka. Hmm. Pachnie też jak krówka w zasadzie. Wydaje mi się, że to po prostu się tylko tak skawaliło, ale tutaj, jak widzicie, nie ma żadnej pleśni. To jest po prostu jakby się zrobiło mleko skondensowane. Mam wrażenie, że ja tu robię jakieś nielegalne eksperymenty chemiczne. Naprawdę, co tu się dzieje? To się nie rozpuszcza. To się po prostu nie rozpuszcza. Powiem wam tak. Jeżeli to się nie rozpuszcza, to znaczy, że chyba tego nie spróbuję. Spójrzcie, to obrzydliwe tutaj jakieś rzeczy, które pływają. Jedne są na dole, drugie są na górze i na pewno to nie wygląda jak śmietanka do kawy. Więc tak, został cukier, który czuć jakby był normalnym cukrem.
A, no nie najgorzej, po prostu się skawalił. Wydaje mi się, że cukier jest po prostu skawalony, ale jakby wygląda normalnie, nie ma na nim żadnych narośli, ple- pleśni ani dziwnych kolorów. Pachnie jak nie pachnie, czyli cukier. Wydaje mi się, że to jest wszystko z takich rzeczy, które mogę gdzieś tam przygotować. I czas zobaczyć, co z naszym obiadem. Jest totalnie zimne. W sensie w temperaturze pokojowej. Albo nawet zimniejsze, bo w zasadzie było w zimnej wodzie. No i oczywiście jakby, ojej, fu, wszędzie pływają te jakieś dziwne, nawet nie wiem co to jest, ale coś chemicznego, w sensie ten chemiczny podgrzewacz. Nie wygląda zachęcająco. Absolutnie. Ale na szczęście to jedzenie jest w foliowej torebce. Okej. To śmierdzi ściekiem. Ale na szczęście tylko podgrzewacz, a w środku jest pyszna y, wieprzowinka. Sprawdźmy to. Okej. Dobra. Wygląda to, okej, jak jedzenie dla psa. Spodziewałam się. Ale pachnie jak taka normalna, wiecie, konserwa, taka co to by się ją jadło tak normalnie. I chyba nie ma tu żadnej pleśni. Yummy! Powiem tak, no nie różni się wyglądem od konserw, ale właśnie to mięso, jak sobie tak czułam przez opakowanie, to ono było bardzo twarde i jedyne nad czym się zastanawiam, to nad tym, czy podgrzać je w mikrofalówce, bo w teorii jest przystosowane do tego, żeby to było jedzone na ciepło. Fakt, że jakby ich system nie zadziałał, ten, który powinien być podgrzewany, ale wiem, że walory smakowe będą zdecydowanie gorsze. Czy uważasz, że jest to cheating?
Nie, ja uważam, że to jest właśnie według zasad, no bo tak.
Nie. Według zasad. Dokładnie, trzeba jeść ciepłe jedzonko. Tak wygląda to jedzonko po mikrofalówce. Wygląda lepiej, to na pewno, ale jestem w szoku, że tego ryżu jest tak mało, bo zwykle jest tak, że żeby było taniej, to jest dużo ryżu i mało mięska, a tu mam wrażenie, że jest jakby samo mięso i właśnie te pojedyncze takie kawałki ryżu. A jeżeli chodzi o zapach, powiem wam, że totalnie bym to jadła. Naprawdę pachnie to bardzo fajnie, jak takie pieczone mięso. Więc tu jestem pod wielkim wrażeniem, bo to jest coś, czego powinnam się w teorii bać najbardziej. Więc teraz czas na przetestowanie tego wszystkiego. Więc tak wygląda cały zestaw, który dostajemy, oczywiście oprócz soli, gumy i tak dalej. Więc jest tego całkiem dużo, ale akurat w moim przypadku mniej więcej połowa jest nie do zjedzenia. Więc zaczynamy może od najbezpieczniejszej rzeczy, czyli od orzeszków. One o dziwo mają być na słodko, z tego co wiem. trzydziestoletnie orzeszki smakują, uwaga, jak każde inne orzeszki, które jadłam. Czyli wychodzi na to, że te orzeszki, które jemy my, równie dobrze też mogą mieć trzydzieści lat. Nie czuję żadnej różnicy. W życiu bym nie powiedziała, że to coś jest z tym przeterminowanego, że tak powiem. Więc czas na krakersy. Ej, to było naprawdę spoko. Teraz krakers. Chciałam go złamać. I mam takie, o, zrobię to delikatnie.
Okej. Musiałam użyć trochę więcej siły niż myślałam, ale się przełamało. Tego się też dosyć mocno boję, bo jest dosyć tłusty, tak jak w dotyku. I pachnie totalnie jak kurz, więc podejrzewam, że sam w sobie nie będzie miał smaku. Wszystko mi mówi, żebym tego nie próbowała. Okej, tego kurzu nie czuć za bardzo w smaku, ale smakuje to jak woda, mąka i tłuszcz. Bardzo bez smaku, ale znowu jak ktoś by mi to dał, w górach jesteśmy, idziemy sobie coś tam, masz krakersa, jem. O, dzięki za krakersa. E, by the way, Aga, on miał trzydzieści lat. <laughs> W życiu mnie nie pomyślała, więc to też jest okej. Myślę, żeby go spróbować z masłem orzechowym jeszcze dodatkowo, ale najpierw po prostu spróbuję samego tego masła i użyję do tego tej łyżki, bo czemu nie? Trochę było coś w nim dziwnego, ale to może kwestia tego, że ja to jem i mam takie, Aga, to ma trzydzieści lat, to ma trzydzieści lat, to ma trzydzieści lat. Wydaje mi się, że masło orzechowe jest jak najbardziej okej. Trochę jest takie, wiecie, funky, ale jakby nic konkretnego nie umiem o tym powiedzieć. Więc nałożę sobie jeszcze to masło na krakersa i zobaczę jak teraz, bo może ten krakers nagle będzie pyszny. Okej, teraz krakers po prostu ma smak, ale jest mega zaklejające, więc czas na napój, który nie wiem czym jest, myślałam, że jest herbatką, ale jednak to jest chyba po prostu jakaś taka ala dziwna lemoniada i wygląda bardzo podejrzanie. Okej, robię to, uwaga. O, a pachnie jak herbatka cytrynowa. A czy pachnie? Smakuje. Tylko nie ma tego posmaku herbaty, ale normalnie jest to taki nasz cytrynowo-herbaciany smak. Wygląda podejrzanie, ale smakuje całkiem nieźle. Więc o dziwo, wydaje mi się, że to też przeszło próbę. Deserek zostawię na później, bo mam tutaj ten piękny sos jabłkowy i jego zjem właśnie jeszcze z krakersem i z masłem orzechowym. Zrobię sobie takie potem połączenie, ale to zostawię na później. A teraz mamy gwoździa programu, czyli nasz obiadek. Wieprzowinę z trzema ziarenkami ryżu. Do tego mamy cudowny sos tabasco w kolorze błota. Jest jeszcze w razie co sól, jakbym potrzebowała. I z takich dodatków ciekawych to by było na tyle. Otworzę może chusteczkę na wszelki wypadek. Komu, komu kawałek papieru z lat dziewięćdziesiątych sprzedaję na Allegro Vintage.
Ale to taki jednowarstwowy.
Jednowarstwowy, no jakby, słuchajcie, widać przez to cały świat. Najpierw spróbuję bez sosu, potem spróbuję z sosem. No jak konserwa, no. Ale już czuję pod łyżką, że to mięso jest twarde jak kamień. Smacznego wszystkim i mi w zasadzie głównie. O, dziwne, że nie dali pieprzu. A, dali tabasco. Ach, aga. Dobra, pachnie ładnie, więc będzie pyszne. Mniam, mniam, mniam.
Mam bardzo mieszane uczucia. Są plusy i minusy. Plusem jest to, że w smaku jest rzeczywiście jak taka zwykła polska konserwa, ale to mięso, o którym mówiłam, że jakby jest takie trochę twarde, to jest takie, jakbyście wyjęli z niego całą wodę, wysuszyli i wrzucili tam. Mega suche i to są takie kawałki jak w karmie dla psa. Takie, takie małe, chrupkowe jakby kawałki. Jadłabym to i nie powiedziałabym, że to ma trzydzieści lat, ale miałabym takie, a nie do końca mi smakuje, coś jest z tym nie tak. Więc zobaczmy jeszcze, jak sos tabasco do tego wszystkiego będzie pasował. Wyleję trochę na talerz, żeby zobaczyć jego taki kolor. Mhm. O Jezu. No on jest brązowo-zielony, a powinien być taki czerwono-pomarańczowy. Pachnie teraz trochę jak takie jalapeno, ale ogólnie w miarę normalnie. Więc to, co zrobię, to po prostu naprawdę go dam do środka i to zjem. O, okej, trochę mi się tego polało. Lubię ostre, więc po prostu to przemieszam. Okej, czu- czuję ten sos. Chcę zobaczyć, jak on smakuje. Mam wrażenie, a widzicie, patrz, przydało się, przydało się. Mam wrażenie, że on jest bardziej kwaśny niż normalnie. Podobnie ostry, ale chyba trochę bardziej kwaśny. Ale jeszcze przegryzę tym, bo on jest dosyć pikantny. Jest tu bardzo dużo mięsa. W ogóle nie czuję ryżu, dużo sosu, ale szczerze, to jest jeden z gorszych jakby posiłków, jakie jadłam w M R E, ale mi się wydaje, że to głównie przez to, że jest mega suche mięso. Czy przeszło też czasu? Chyba tak, ale nie jest zbyt smaczne. Więc teraz spróbuję jeszcze deserku, bo został nam ostatni element, który wygląda mega przerażająco, bo to powinno być jaśniutko żółte. Wygląda bardziej jak sos barbecue niż jak jabłko. I pachnie, no właśnie jak najstarszy słoik, który znajdziecie w piwnicy. Okej. Jeżeli ktoś z Was rzeczywiście na przykład próbował takiego dżemu, który leżał w piwnicy z pięć lat, to to może być nawet coś podobnego. To jest po prostu stare jabłko, ale nie to, że popsute. Po prostu wygląda brzydko i smakuje tak, że czuć, że jest stare, ale nie jest tak niedobre, że zepsute. To w takim razie na koniec trzeba sobie po tym wszystkim odświeżyć oddech i mamy tutaj piękne zielone gumy do żucia. I naprawdę się zastanawiam, jak one będą smakować, bo nigdy nie widziałam nawet gum w takim kolorze. No i jeszcze jak są z lat dziewięćdziesiątych, to może to jest w ogóle inna formuła. Wyglądają ogólnie zachęcająco, w sensie jak takie cukierki, więc super. Nie pachną jakby co, w ogóle. Okej. Jest biała w środku. Ma bardzo grubą tą skorupkę, trochę jak mentosy. I smak taki jak pasta do zębów. Nie jak guma, tylko jak pasta do zębów. I na pewno jest cukrem, bo smakuje właśnie inaczej niż te nasze gumy teraz. Jest taka rzeczywiście słodka, ale jakbym ją jadła, to po prostu pomyślała, że o, ktoś ma jakąś gumę z innego kraju, takiej, której nie znam i jest inny smak, ale ogólnie żuje się ją całkiem normalnie. Podejrzewam, że bardzo szybko traci tą swoją gumowatość, ale wydaje mi się, że całkiem fajna. No mega retro guma w ogóle, słuchajcie, no trzydziestoletnia. Jeszcze sprawdzę ten ręczniczek w zasadzie.
Moist. Czy on w ogóle jest jeszcze moist? O kurde, on jest moist. Nie bardzo, ale jeszcze ma trochę nawilżenia. Tego się akurat nie spodziewałam. Byłam pewna, że będzie zupełnie suchy. Nie jest alkoholowy, po prostu pachnie jakimś czymś dziwnym. Okej, trochę śmierdzi. Ale nadal jest wilgotny, umyte ręce, guma wyżuta, prawie jakbym umyła zęby. Jestem pod wrażeniem, że większość z tych rzeczy nadal jest zjadliwa. Nadal jakbym ją dostała na przykład gdzieś na wycieczce, kemping czy coś takiego, totalnie bym to zjadła. Szczególnie, że wtedy człowiek jest głodny i leniwy i nie chce się nic robić. Popsuły się rzeczy, które bym myślała, że się nigdy nie psują. Więc to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Jedno z ciekawszych M R E, które jadłam. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków z poprzednich krajów, to koniecznie zobaczcie całą playlistę, bo tam jest bardzo dużo krajów, jest też Polska na przykład, więc jeżeli chcecie zobaczyć polską rację żywnościową albo strażacką, to koniecznie wbijajcie, a my na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Więc dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia, pa pa!